Witajcie, ukochani wyznawcy! Dziś przynoszę Wam boskie przesłanie nadziei i odwagi od aniołów, które poprowadzi Was w czasach niepewności i strachu. Przygotujcie swoje serca na przyjęcie słów, które odmienią Wasze życie. Pamiętajcie, że zawsze istnieje droga, wyjście, drzwi, których możecie dotknąć i które możecie otworzyć dla siebie. Daj sobie czas na zastanowienie się nad możliwościami, jakie oferuje Ci życie. Doceniaj każdy krok w kierunku swoich marzeń i celów. Uporządkuj swoje pomysły i miej jasne koncepcje w sobie, ponieważ to jasność umysłu poprowadzi Cię ścieżką do spełnienia. Uwierz mi, nawet w najciemniejszych chwilach światło znajdzie sposób, by rozbłysnąć. Anioły są po Twojej stronie, gotowe wskazać Ci drogę do szczęścia i spełnienia. Z czasem wszystko się uporządkuje. Tak jak pory roku następują po sobie w doskonałej harmonii, tak każdy aspekt Twojego życia znajduje swoje wyznaczone miejsce. Wyzwania, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, stają się kamieniami milowymi dla Twojego osobistego rozwoju. Archanioł Metatron ze swoją pocieszającą obecnością niesie przesłanie, że każde doświadczenie, bez względu na to, jak chaotyczne może się wydawać, przyczynia się do budowy nowego rozdziału w Twojej podróży. Zaufaj boskiemu procesowi, który rządzi Twoją egzystencją i wiedz, że ostatecznie cały chaos znajdzie swój naturalny porządek. Tak jak elementy układanki idealnie do siebie pasują, tak wydarzenia w Twoim życiu dopasowują się do siebie, ujawniając piękno ukryte za przeciwnościami losu. Piękno i złożoność natury ujawniają głębokie lekcje na temat życia i wszechświata. Każdy kwiat, drzewo i zwierzę niesie w sobie mądrość przodków, boski kod, który łączy nas ze źródłem całego stworzenia. Kiedy obserwujemy delikatność kwitnącego kwiatu lub majestat stuletniego drzewa, przypominamy sobie o nietrwałości życia i ciągłej odnowie, która nas otacza. Tak jak natura dostosowuje się do pór roku, tak i my przechodzimy przez cykle transformacji i wzrostu. Każde wyzwanie, któremu stawiamy czoła, jest jak surowa zima, która przygotowuje grunt pod wiosnę naszej osobistej ewolucji. Anioły szepczą w każdej bryzie, zapraszając nas do uczenia się od naturalnych elementów i zaufania wiecznemu przepływowi istnienia. Niech mądrość natury zainspiruje nas do odnalezienia równowagi, odporności i wdzięczności na naszej własnej ścieżce.
Kiedy czujesz się nieadekwatny, pamiętaj, że zasługujesz na więcej. Uznaj swoją wartość i nie bój się jej wyrażać. Pozwól sobie wyleczyć emocjonalne rany i znajdź wewnętrzną siłę, by iść naprzód. Chroniąc się światłem aniołów, przyciągasz do swojego życia pozytywne energie i sprzyjające sytuacje. Zaufanie do siebie i boskiej ochrony uwolni cię od strachu i poprowadzi w kierunku spełnienia marzeń. W drodze do sukcesu ważne jest, aby kultywować wytrwałość jako niezachwianą cnotę. Tak jak korzenie drzewa opierają się żywiołom, tak ty musisz pozostać wytrwały w obliczu wyzwań, które pojawiają się na twojej drodze. Pasja to ogień, który płonie w twoim sercu, napędzając cię nawet w najciemniejszych chwilach. Niech ten wewnętrzny płomień kieruje twoimi krokami i oświetla drogę przed tobą. Ponadto lojalność wobec siebie i swoich celów jest kotwicą, która utrzymuje cię w połączeniu z twoją istotą i większym celem twojego życia. Szanując swoje wartości i zobowiązania, budujesz solidne podstawy do osiągnięcia swoich celów w sposób uczciwy i autentyczny. Uwalniając się od przywiązań i ograniczających przekonań, pozwalasz swojej duszy wznieść się na nowe wyżyny świadomości. Wyobraź sobie siebie jako orła szybującego po niebie, uwalniającego się z łańcuchów przeszłości i szybującego ku wolności. Każde porzucone przekonanie jest jak spadające piórko, które sprawia, że skrzydła stają się lżejsze i potężniejsze. Zaufaj procesowi wewnętrznej transformacji i uwolnij się od łańcuchów, które uniemożliwiają ci latanie wysoko. Tak jak orzeł odnawia swoje pióra, by wzlecieć wyżej, tak ty odnów swoje ograniczające przekonania i wzorce, by osiągnąć nowe horyzonty w swojej duchowej podróży. Budząc swoją duszę do pełni teraźniejszości, stajesz się panem swojego przeznaczenia i kapitanem swojej duszy. Z każdą pozytywną myślą, którą kultywujesz, otwierają się przed tobą nowe możliwości. Tak jak ogrodnik pielęgnuje swoje kwiaty z miłością i uwagą, z takim samym oddaniem pielęgnuj swoje myśli. Pamiętaj, że każde ziarno zasiane w twoim umyśle zakwitnie w ogrodzie twojej rzeczywistości. Wybierając myśli, które odzwierciedlają światło, miłość i wdzięczność, kształtujesz żyzny grunt, aby zebrać owoce szczęścia i spełnienia. Energia, którą emanujesz, przyciąga sytuacje zgodne z twoją wyższą wibracją. Bądź więc strażnikiem swoich myśli i pozwól, by boskie światło prowadziło cię na każdym kroku. Zapuszczając się w nowe horyzonty, jesteś zaproszony do odkrywania niezbadanych terytoriów swojej duszy.
Podobnie jak nieustraszony nawigator, który wypływa na niezbadane morza, pozwól sobie wyruszyć w podróż samopoznania i rozwoju osobistego. Każdy krok poza strefę komfortu jest okazją do poszerzenia swoich granic i przekroczenia własnych oczekiwań. Poczuj chłodną bryzę zmian na swojej twarzy i wiedz, że każde pokonane wyzwanie jest kolejnym krokiem na drabinie samopoznania. Otwórz się na nieznane z odwagą i determinacją, ponieważ to właśnie w odwadze odkrywania siebie na nowo odnajdujesz prawdziwą esencję swojego istnienia. Kiedy zastanawiasz się nad swoimi najgłębszymi przekonaniami, stajesz twarzą w twarz z dwoistością, która zamieszkuje Twoją istotę. Z jednej strony są te przekonania, które napędzają Cię w kierunku Twoich najwyższych marzeń i aspiracji, służąc jako kompas pośród życiowych burz. Z drugiej strony istnieją przekonania zakorzenione w strachu, niedostatku i ograniczeniach, które uniemożliwiają Ci pójście naprzód i poszerzenie świadomości. Nadszedł czas, aby rozróżnić między tym, co jest naprawdę Twoje, a tym, co zostało narzucone przez wpływy zewnętrzne. Uwolnij się od niewidzialnych łańcuchów, które więżą Cię w przestarzałych wzorcach i zrób miejsce na pojawienie się nowych prawd. Kwestionując swoje przekonania ze szczerością i odwagą, uwalniasz się od ciężaru przeszłości i otwierasz się na przyszłość pełną nieskończonych możliwości. Zaufaj procesowi wewnętrznej transformacji i pozwól sobie żyć w zgodzie ze swoją prawdziwą istotą. Kontemplując swoją życiową podróż, pamiętaj, że każde pokonane wyzwanie, każda uroniona łza i każdy wspólny uśmiech przyczyniły się do ukształtowania niesamowitej osoby, którą jesteś dzisiaj. Każde doświadczenie, bez względu na to, jak bolesne, przyniosło ze sobą cenną lekcję i okazję do rozwoju. Tak jak pory roku następują po sobie w wiecznym cyklu, tak i Twoje życie przechodzi przez fazę odnowy i transformacji. Pozwól sobie na przyjmowanie zmian z wdzięcznością i akceptacją, wiedząc, że każdy nowy świt niesie ze sobą obietnicę nowego początku. Pielęgnuj szczęście jak wewnętrzny ogród, podlewając je miłością własną, współczuciem i wdzięcznością. Łącząc się z boską esencją, która mieszka w Tobie, otwierasz drzwi do życia pełnego sensu i celu. Niech szczęście będzie czymś więcej niż przelotnym stanem, ale raczej prawdziwą ekspresją Twojej promiennej duszy. Niech szczęście pozostanie z Tobą. Niech Bóg Cię błogosławi. Jeśli ta treść była dla Ciebie inspirująca, zostaw polubienie i zasubskrybuj nasz kanał. Niech to przesłanie od aniołów oświeci Twoją ścieżkę i przyniesie pokój Twojemu sercu. Do zobaczenia w następnym filmie.